Pierwsze miejsce, które zobaczymy, Centre Pompidou, wystawa Wolfganga Tillmansa. Wchodzimy wejściem dla pracowników, bo muzeum dzisiaj jest zamknięte. I w ogóle niedługo Centre Pompidou będzie zamknięte. Wolfgang Tillmans to ostatnia wystawa, która odbędzie się, odbywa się przed remontem. No a tutaj Towarzystwo Przyjaciół Muzeum Sztuki Nowoczesnej. Niesamowicie to wygląda. Spójrzcie, tu jest zawsze full, full ludzi. Gigantyczna wystawa Tillmansa na sześciuset metrach kwadratowych. Artysta bardzo długo nad nią pracował. Przez ponad rok przyjeżdżał tutaj raz w tygodniu i planował, podobnie jak wszystkie swoje wystawy wielkie na całym świecie. Ogromną wagę do tego przykłada, do aranżacji, do dialogu z architekturą, z miejscem. Tutaj nie ma żadnego przypadku. A wracając jeszcze, słuchajcie, jest to, tak jak mówiłam, ostatnia wystawa w Centre Pompidou przed, przed jego zamknięciem, ponieważ będzie renowacja, będzie wielki remont i jest zamyk-, będzie zamknięte przez najbliższe pięć lat. Na samym początku wystawy zdjęcie, które artysta w wieku szesnastu czy siedemnastu lat zrobił z aparatu swojej mamy. I jeszcze korekta, bo ta wystawa nie ma sześciuset metrów, tylko sześć tysięcy metrów. A na tej wystawie pokazany jest czterdziestoletni dorobek artysty. Więc jest to chyba jego największa wystawa dotychczasowa, mimo że miał oczywiście ogromne wystawy w MoMA, w Tate. Teraz jesteśmy na etapie, każdy szuka zdjęć, które pasują kolorystycznie do stylizacji. <laughs> I tak naprawdę przyleciliśmy do Paryża zobaczyć tę wystawę i wielką wystawę Hockneya, którą będziemy oglądać jutro. Jak byliśmy w Sztokholmie, to wymyśliliśmy, ej, a chodźcie, polecimy do Paryża na Hockneya i na Tillmansa. Absolutnie niezwykła wystawa. Nie wiem, czy się powtarzam. Może się powtarzam, że Wolfgang Tillmans to chyba najlepszy artysta, fotograf na świecie. I moja wspaniała przyjaciółka o, idealnie mi się teraz skomponowała tutaj. I chyba nie ma tematu, którego Tillmans nie brał pod obiektyw, bo zajmuje się polityką, zajmuje się abstrakcją, eksperymentuje z formą, eksperymentował z błędami też w fotografii. Znany jest z tego, że, że on zaczął pokazywać odbitki, które właśnie nie wyszły, czyli trochę zaczął zdawać się na przypadek w praktyce, samą, samą praktykę zaczął traktować jak, jak, jak sztukę.
Na tych stołach są prezentowane dekady z życia artysty, tu wczesna młodość, lata dziewięćdziesiąte. Plakaty, wspomnienia, wycinki, które były wtedy dla niego istotne. I też charakterystyczne dla Tillmansa w ogóle w, w wystawach jest to, że używa bardzo często stołów. Tutaj też pracował z biblioteką nad tym, żeby te stoły zostały wykorzystane. Przestrzeń biblioteki jest już szykowana do remontu, zatem, zatem regały z książkami znikają, ale te regały Tillmans chciał zostawić, te dwa regały: filozofia, psychologia, psychoanaliza, ezoteryzm, religia. I chciał pokazać, zostawił je właśnie dwa, przecież zwykle w bibliotekach te regały są w takim dużym natłoczeniu, wąskie przejścia i są korytarze z książkami, a tym zabiegiem, że zostały tylko dwa i wokół nich jest przestrzeń, pokazuje to, jak w obecnym świecie, kiedy już są właściwie tylko komputery, z bibliotek korzysta się coraz, coraz rzadziej, a jak, jak one zanikają, jak stają się, jak stają się wyjątkowe. A też przez to, że tak naprawdę cały czas trwa digitalizacja zbiorów bibliotecznych, coraz częściej tak się korzysta z, z zasobów ludzkości. To przypomina to Tillmansowi trochę um, usuwanie, takie odchwaszczanie nawet. Jest to bardzo brutalne, dlatego tutaj pokazał chwasty. Ta nieprawdopodobna różnorodność tematów, technik, po prostu martwa natura. Ta skala. Także tak, żegnamy się z Centre Pompidou i lecimy dalej. Teraz Muzeum Jacquemart-André i tutaj zobaczymy Artemizję. A przyznam Wam się, że nigdy w tym muzeum nie byłam. Specjalnie przyjechałyśmy w wąskiej grupie wcześniej, bo chcemy tutaj sobie zjeść lunch, bo jest podobno bardzo fajna restauracja. Bardzo ładnie to wygląda. Czekamy na stolik. I nawet menu lunchowe jest tematyczne do wystawy. I zaczynamy. Przejdziemy przez całe muzeum, zanim dojdziemy na wystawę, na którą tutaj przyjechaliśmy. Tutaj gabinet portretów. Kolejny salon. Przeszliśmy do salonu dywanów i tutaj na ścianach obiekty. I wyobraźcie sobie, że ten gabinet został zaprojektowany specjalnie pod wymiary tych prac.
Gabinet podróży, w którym właściciele gromadzili e, pamiątki a, i obiekty sprowadzane z zagranicy. A tu ciekawostka, chciałam Wam pokazać. Portret komtessy Skawrońskiej. A wiecie, kto to był? A to była dziewczyna, która urodziła się w Kurlandii, a później stała się carycą Katarzyną Pierwszą. No ale my wybraliśmy się tutaj zobaczyć tę wystawę. Szybki rzut oka na ogród zimowy. Boska ta posadzka jest. Niezwykła jest ta klatka schodowa. Artemisia Gentileschi, jedna z największych malarek w historii sztuki, bo wiemy, że tych kobiet było niedużo. Artemisia miała o tyle szczęście, że pochodziła z rodziny artystycznej i tata był malarzem. Urodziła się pod koniec szesnastego wieku, ale lekcje malarstwa pobierała od Agostino Tossiego, który wielokrotnie ją zgwałcił. Kiedy nie doszło do małżeństwa, ojciec Artemisji pozwał Agostino, natomiast został on w wyniku procesu skazany jedynie na grzywnę. Artystka niedługo po tym wyszła za mąż i przeprowadziła się do Florencji, gdzie robiła ogromną karierę jak na tamte czasy. A znana była z tego, że podejmowała takie tematy zarezerwowane stricte dla mężczyzn w tamtym czasie, czyli religijne, scenki rodzajowe. Tego typu malarstwem kobiety się nie zajmowały. Natomiast tutaj chciałam wam pokazać tę postać i kunszt, nieprawdopodobny warsztat, jaki ta artystka posiadała. Na początku kariery i twórczości była zafascynowana Caravaggiem, natomiast potem rozwinęła taki swój bardzo delikatny, unikalny styl. Wydaje się, że niedługo po procesie, po gwałtach i po procesie namalowała obraz Judyta ze służącą z głową Holofernesa. A to autoportret artystki z lutnią. Moja przyjaciółka nie wytrzymała. Mówię, poczekaj chwilę, bo przecież po zwiedzaniu lunch, a dla mnie śniadanie. Aga rano zjadła jogurt, a ja nie zdążyłam, bo się spieszyłyśmy.
I ciastko zjadła też.
A i ciastko zjadła. Ja tylko jestem na czarnej kawie, a już jest, a która? O Boże, piętnasta. Więc mamy łososia z awokado, bakłażana w słodkim miso, pierożki wegetariańskie, sałatkę z ogórków i mini porcję kapusty.
Przepiękna, słoneczna środa w Paryżu, cudowna pogoda. A my dzisiaj zaczynamy w Fundacji Louis Vuitton. E, wielka wystawa Davida Hockneya. Po to przyleciliśmy do Paryża, bo Tillmansa jakby w drugiej kolejności wybieraliśmy, którego oglądaliśmy wczoraj. E, budynek Franka Gehry'ego e, zaprojektowany. To muzeum jest otwarte, nie wiem, z dziesięć lat może. Ja akurat za Frankiem Gehry nie przepadam, ale w otoczeniu Lasku Bulońskiego całkiem fajnie to wygląda. Lobby, zapowiedź wystawy i zaczynamy.
And to remind you briefly who is David Hockney, uh, what you have to know is that he's a, um, an English artist. He was born in nineteen thirty-seven uh, in Bradford, which is a little industrial town, uh, industrial town at the north uh, of the England. And he really wanted to be an artist uh, when he was ten, eleven years old. It's at this time that he really knows what he wants to do. So uh, at sixteen years old, he will join the Bradford School of Art. And uh, at this moment, his professors really teach him how to paint and how to draw in a very classical way, traditional way. Uh, it's in this era that he will um, sell his first painting, which is this little portrait that you have just here, which is a, the portrait of his father. It's a very small painting with a palette of colors that are very dark, which uh, is kind of strange when we know a bit the colors of the paintings of David Hockney. Um, and uh, this painting that he sells, he sells it ten pounds.
No.
ten pounds.
I'll take it.
I'll take it too. <laughs> ten pounds, which um, is a, um, a bit strange because ten pounds at this era means three hundred pounds today. So for a first sell, it's not that bad actually.
That's however.
And then, so he starts to paint, he starts to draw, um, he learns it, and um, he will later join the Royal College of Art, which is the most prestigious um, school of art uh, in England. And it's at this time that he will evolve in his uh, artistic vision. He will try to experiment a lot of things. So he's in London, and um, as you can see into the paintings, there are a lot of things, a lot of different things. You have some characters that are represented very um, schematically, very brutally.
Some characters, you have some text, you have some numbers, you have some drops of colors, colors that are still a lot of, um, a lot darker than what we are used to when we think about David Hockney. You have some little hearts, some things that can remind you the graffiti. Mm-hmm. He's really looking for his own, uh, style. And, um, even if the paintings that we see here are very different from the David Hockney that we know, they will predict what we will see about him later.
O wow!
Generally, yes.
The professors were kind of reading.
Yes. And actually, he was really inspired by other artists such as Georges Dubuffet, Francis Bacon, that by the water also is more realistic than before.
Spryskiwacze.
So he used a series of photographies that he made in Los Angeles about a friend of his that was
To już prace, kiedy artysta przeniósł się do Kalifornii.
And for the other, uh, person, some series of photography for the body, which is always a friend of him, and one for the head. And, uh,
mister and missus Clark and Percy.
of the
To też chyba jeden z najbardziej znanych obrazów Hockneya.
they are submitted to the perspective. There are things, uh, in front, behind, and into those paintings you have some.
Wielki plusk. Kolejne kultowe dzieło. No słuchajcie, to jest przeżycie. Bo ten obraz e, miałam okazję widzieć w Art Institute of Chicago, jak byłam parę lat temu w Chicago. Też absolutnie kultowy. Tutaj bardzo kolorowe prace. Świetnie, że ta wystawa pokazuje naprawdę cały przekrój twórczości artysty. Wystawa jest gigantyczna. Po prostu gigantyczna. Na szczęście mamy tutaj ponad dwie i pół godziny. Za mną gigantyczna praca składająca się z kilkudziesięciu małych płócien, które potem zostały poskładane. Drzewa koło Waterford. A przy okazji chcę Wam pokazać też oczywiście architekturę budynku. Ja nie przepadam za Frankiem Gehry i niejednokrotnie Wam to mówiłam, ale jak ktoś lubi, to jest to bardzo ciekawa architektura. Portrety, ale też chciałam Wam pokazać, jak to jest zaaranżowane, bo po prostu to jest genialnie pokazane. Wiecie, że ja się zawsze ekscytuję też od tej strony po prostu kuratorskiej, jak jest aranżowana wystawa. No i tutaj jest petarda.
Tutaj są dwie świetne prace, o których trochę Wam chcę opowiedzieć. Te postaci są stworzone w trzy D, fotografowane, skanowane. To są wszystko przyjaciele artysty. Postaci na tym, na tym obrazie, na tej pracy się powtarzają. Tutaj na przykład jest ten człowiek w czerwonej koszulce. Siedzi również tu. Tutaj jest sam artysta palący papierosa, rozmawiający ze swoją przyjaciółką. I jest takie wrażenie, jakbyśmy byli też na tej wystawie. Prace, które ogląda publiczność, to rzeczywiście prace Hockneya. Jest stworzona dodatkowa rzeczywistość. Mamy wrażenie ruchu w tej pracy. Jest notatka na ścianie, że to jest trzy D, ale bez okularów. Rzeczywiście takie mamy wrażenie, jakby te postaci były z gry komputerowej. Także artysta eksperymentuje z bardzo różnymi mediami i technikami. A tutaj jest podobna kompozycja, z tym, że zamiast prac jest po prostu lustro. Świetne. No ale oczywiście pierwsze, co, co ja zobaczyłam, jak tylko weszłam, to buldoże dupsko. Muzeum powoli się zapełnia. Mieliśmy ponad godzinę, kiedy byliśmy sami, a tutaj przyszliśmy już do e, części Normandia, bo artysta kupił dom w Normandii i cztery lata praktycznie wyłącznie tam tworzył. E, I tu już pojawiają się prace, e, które artysta robił na iPadzie. Część z tych prac jest potem przenoszona na płótno, część nie. Także eksperymentuje z nowoczesnymi technologiami, z nowymi technikami. Krajobrazy nocne. Wow. Bardzo mi się te prace podobają. Przypominają Magritte'a. Trochę backstage'u. Artysta przy pracy ze swoim ulubieńcem. Tak wygląda jego życie na co dzień.
A teraz nie wiem, czy to dobrze widać, ale chyba widać, bo mówiłam, że muzeum się niedawno otworzyło i tak się rysuje kolejka, która stoi przez pół Parku Bulońskiego, żeby się dostać. Także, także naprawdę to zwiedzanie poza godzinami otwarć tych wielkich muzeów i tych największych wystaw, najważniejszych wystaw na świecie, no to jest absolutnie bezcenne z Towarzystwem Przyjaciół. Tutaj dialog artysty z różnymi okresami w sztuce, z różnymi artystami.
Yes, this is not our interpretation. Yes. Uh, I think those are
Reinterpretacje, interpretacja, nawiązania.
Guru.
Tu cudowna reinterpretacja Fra Angelico. W przejściu pomiędzy salami jeszcze pokażę Wam pracę Kathariny Grosse, Canyon. Nie wiem, czy pamiętacie, ale na dużej wystawie byłam z Wami w Albertinie w Wiedniu. No jest to zdecydowanie wystawa, która jest absolutnie top światowa, jeżeli chodzi o ten rok. Jeżeli będziecie w Paryżu, będziecie mieli okazję ją zobaczyć, to koniecznie. A tak naprawdę warto, tak jak my, po prostu przylecieć do Paryża tylko po to, żeby tę wystawę obejrzeć. A na koniec zwiedzania można usiąść i obejrzeć gigantyczną, imersyjną pracę artysty w postaci wideo. Prezencik dla mojego dziecka kupiony, ale będzie w szoku, co dostanie. Pijemy kawkę po zwiedzaniu i jeszcze sobie stoimy i patrzymy na pracę Takashi Murakami, oczywiście na walizce Vuittona. I jeszcze ostatni rzut oka z takiej perspektywy. Z wodą, statek, przepięknie to wygląda i lecimy do Bourse de Commerce. A na chwilę chcemy się za-, zanurzyć w naturę, więc przespacerujemy się po Lasku Bulońskim. Grześ nas prowadzi. Mam nadzieję, że dotrzemy do Bourse. No słuchajcie, nie chcieliśmy iść ulicą. O nie, no jest bardzo, bardzo porządna ścieżka. <laughs> Proszę bardzo.
Spacerek do metra, bo absolutnie taksówkami jest Paryż nieprzejezdny. Są takie korki dzikie, że wszędzie się jeździ po prostu milion lat. A dzisiaj lunch jemy na Marais w cudownym miejscu pomiędzy galeriami sztuki. Znalazłyśmy prześliczną, maleńką knajpeczkę. I zaczynamy od kwiatów cukinii, czyli bardzo sezonowo. Pyszne? Wygląda cudownie. A na głównej szparagi w sosie miso i z beszamelem. Aga bakłażan, ryba. Jezu, jak to super wygląda. Mm. I zielona fasolka. Mm, i bób. I jesteśmy na miejscu Bourse de Commerce i kolekcja Pinault. Przed wejściem przepiękna rzeźba Giuseppe Penone. W rotundzie wspaniała instalacja Céleste Boursier-Mougenot. Basen, po którym pływają ceramiczne miski wydające dźwięki, takie jak dzwonki medytacyjne. Kolację zjemy w seafoodowej knajpie Leon. Myślałam, że to jest Leon ten belgijski. Nie jest to Leon belgijski z mulami tylko, ale jest mnóstwo owoców morza. Przefajna jest ta restauracja. Przypomina mi te restauracyjki w Bretanii, w których bywaliśmy w zeszłym roku na wakacjach. Mamy ostrygi i różowe krewetki na początek z majonezem. Tęskniłam za tym smakiem. I oczywiście mule marinière, czyli w białym winie z selerem z natką pietruszki.